Dzień dobry, cześć. Mam nadzieję, że się ktoś do mnie przyłączy. Jak nie, to sobie obejrzycie na replay. Jak oglądasz to, kochana, to daj mi znać, oglądasz na replay i czy przyda Ci się to nagranie. Ja wskakuję dzisiaj do Was, przywitać się z Wami przy wtorku, dosyć zimnym, deszczowym w Irlandii Północnej. Uhuhu. Ale no mamy zimę, mamy zimę, więc nie ma co narzekać, słuchajcie. Powiem Wam, dzisiaj pogadam trochę na temat bardzo ważny, na temat głodu i braku energii na planach. Kochani, czasami zdarza się, że słyszymy od naszych klientów, słyszymy od Was, uczestników Klepsydry tutaj. Cześć Lidia, cześć Daniel, hej, hej, przywitajcie się ze mną. Słyszymy od naszych klientów tutaj, osób wszystkich znajdujących się na planach, że nie wiem, nie mam energii, czuję głód. Powiem Wam, słuchajcie, tak prosto z mostu, jak to ja. Kwestia pierwsza, kwestia głodu. Jeśli stosujemy się do planu, który ustalił nam coach, nasz doradca, nasz trener, nasz przyjaciel, kolega, obojętnie jak sobie nazywacie tego swojego <laughs> doradcę, słuchajcie, to jeśli stosujemy się do planu, cześć Małgosia, cześć kochana, cześć Iza. Jeśli stosujemy się do planu i spożywamy wszystkie te posiłki, które są zapisane na planie, używamy produktów w odpowiedni sposób, mamy kontakt z trenerem, głód po części też jest normalną rzeczą. Dlaczego? Słuchajcie, zwróćcie uwagę na to, że przed tym jak rozpoczęliśmy plan, większość z nas, nasza dieta, nasze odżywianie nie było idealne. Pierwsza rzecz to spożywaliśmy pewnie troszeczkę inną proporcję makro i mikroelementów, jeśli chodzi o, nie wiem, większej ilości węglowodanów, za małej ilości białka, mniejszej ilości warzyw. Więc ta nasza dieta nie była na pewno idealna, bo jakby była idealna, to byśmy się tutaj nie znaleźli, ok? Nie szukalibyśmy pomocy doradcy, ponieważ no, ta pomoc na pewno jest korzystna. Słuchajcie, więc ta dieta, którą stosowaliśmy, ten styl życia, który prowadziliśmy wcześniej, spowodował, że mieliśmy albo nadwyżki kalorii, albo nadwyżki węglowodanów, niedobory białka, albo nadwyżki białka, co jest bardzo trudno zrobić, nadwyżkę białka. I tak, ja rozumiem, że na początku planu możemy czuć się głodni. Dlaczego? Ponieważ spożywaliśmy wcześniej więcej kalorii, ale też, co jest bardzo ważne, spożywaliśmy dosyć duże ilości pożywienia, słuchajcie. Nasze talerze, które tutaj są na klepsydrze, nasze talerze, które każdy z Was pięknie, pięknie dodaje, zdjęcia talerzy. Nasze talerze tutaj mają idealne proporcje białka, tłuszcza, węglowodany. W większości przypadków, ja już wcześniej mówiłam na temat porcji na talerzu, nasz talerz pewnie wyglądał tak, że było mnóstwo makaronu, ziemniaków, kasz albo czegoś tam, jakiś kawałek mięska, jakieś warzywka albo nie, albo surówka jakaś, albo sałatka, obojętnie. I te proporcje, jeśli chodzi o rozmiar ilość jedzenia na talerzu też się Wam zmienią, jak wejdziecie na plan, więc kwestia głodu to są przede wszystkim zmiany proporcji składników odżywczych, ale zmiany też ilości proporcji na talerzu, więc tak, głód jest normalny i głód może występować. A kwestią trzecią, jeśli chodzi o głód, to ja Wam powiem tutaj taką bardzo <laughs> fajną rzecz. Głód często czujemy, jeśli jesteśmy spragnieni. I to jest bardzo, wiele z nas często myli to z głodem w sensie fizycznym. Powiem Wam tak. Jeśli jesteśmy głodni, a trzymamy się planu tak jak trzeba, to proponuję wypić szklankę wody, poczekać 10-20 minut. Jeśli nadal jesteśmy głodni, wypić następną szklankę wody i znowu poczekać 10-20 minut. Jeśli nadal jesteśmy głodni, to wtedy coś zjedzmy. Ponieważ nasz organizm często podpowiada nam kwestię spragnienia, pragnienia, odwodnienia poprzez fizyczny, poprzez głód. Więc ja naprawdę radzę każdemu, kto czuje się głodny, stosując się do planu, bo zaraz przejdę do tego, co się dzieje, kiedy nie stosujemy się do planu. Stosując się do planu, słuchajcie, nie ma się, żeby był taki głód, żeby nas ssało non-stop. No są dni, ja wiem, <laughs> u kobiet na przykład są dni, kiedy nas się zjadłybyśmy wszystko i wszystkich. Ja też tak mam, to jest Godzilla mode i ja wtedy też bym wszystko zjadła. Ja nie mam z tym problemu, ja jem to, na co mam ochotę. Jednakże to jest 1-2 dni w miesiącu, a nie non-stop. Okay? Więc kwestia głodu, jeśli mamy odpowiednią ilość białka, jeśli spożywamy odpowiednią ilość posiłków na planie, czyli te 5, 6, 4 do 6 posiłków na planie, które są, to faktycznie ten głód powinien być niwelowany. Jednakże na początku programów bierzemy pod uwagę to, że zmieniliśmy styl życia, zmieniliśmy ilość składników odżywczych na talerzu, proporcje produktów spożywczych, ale też ich ilość na talerzu, więc tutaj trzeba zwrócić uwagę. A do czego może właśnie doprowadzić nietrzymanie się planu, niestosowanie się do planu, który nam ustalił trener. Powiedzcie mi, słuchajcie, czy to ma sens to, co ja mówię, <laughs> jak zwykle popijam herbatę. Herbata moja trzecia już dzisiaj, ja uwielbiam herbatę tą naszą, <laughs> ale nie mogę się doczekać kawy, słuchajcie. Muszę ją spróbować, jestem niesamowicie podekscytowana, jeśli chodzi o tą kawę. Dajcie mi znać, czy to, co mówię, ma sens, czy Wam się przydarzyło. O, wiecie, dlatego się piję z jednej strony, mam szminkę. Czy Wam się przydarzyło, że było na początku planu, czy był głód, czy nie był głód, jak to u Was wyglądało? Dajcie mi znać, nawet jak oglądacie na replay, bo jestem bardzo ciekawa, jak to u Was wygląda. Więc zmierzam dalej do tematu. Kwestia zmęczenia i złego samopoczucia. Słuchajcie, ja Wam powiem z wielu, z wielu doświadczeń, z pracy z klientami, z Wami tutaj na Klepsydrze, jak i również z rozmowami z dziewczynami, z trenerami, z doradcami. Powiem Wam tak, część z nas, zmieniając styl życia, przechodząc na jakikolwiek program, czy to jest program kształtowania sylwetki, czy utraty wagi, czy program przytycia, czy program uroda, energia, większość z nas myśli sobie tak. Schudnę tyle i tyle. Nie słuchając realistycznie tego, co mówi nam trener, ponieważ na naszych planach schudnie się między 1,5 kg a 3 kg tygodniowo zdrowej normy i to jest norma, tak?
My sobie myślimy tak, aha, dobra, wchodzę na plan, to wchodzę w tak zwany diet mode, czyli zaczynam się dietować. Okay? Zaczynam się dietować, zaczynam się odchudzać. Hej, cześć, cześć Klaudia, Dorota, Agnieszka, dajcie mi dziewczyny znać, przywitajcie się, dajcie mi znać, czy to, co mówię, ma sens. <laughs> Więc zaczynamy się dietować, jak wchodzimy na plan, ok? I do czego to prowadzi? Stosujemy się do planu 50 na 50 albo 60 na 40. Dlaczego? Ponieważ tak, zjemy 1, 2, może 3 posiłki z tego planu, a później sobie myślimy tak, jak zjem mniej, to schudnę, więc może ominę tą przekąskę, albo ominę ten koktajl, albo ominę ten posiłek, albo zjem mniej, albo nie zjem w ogóle. Okay? Do czego to prowadzi? To nie doprowadzi, moje kochane, do schudnięcia drastycznego spadku wagi. Do czego to doprowadzi? Doprowadzi to do ciągłego zmęczenia, doprowadzi do braku energii i doprowadzi to prawdopodobnie albo do utrzymania wagi, albo do przytycia. I ja już Wam mówię dlaczego. Ponieważ organizm nasz, każda z nas potrzebuje substancji odżywczych i składników odżywczych do regeneracji. Okay? I w momencie, kiedy my tych składników odżywczych nie dostarczamy wystarczającej ilości białek, węglowodany, tłuszczy, witamin i tego wszystkiego innego cudownego, które mamy na naszych planach, nasz organizm nie regeneruje się tak, jak powinien. I tak, pierwszy tydzień będziemy się czuć lżej na brzuchu, bo będziemy miały mniej pożywienia, ale drugi tydzień, trzeci tydzień spowoduje to, że zaczniemy odczuwać zmęczenie. Nie będzie rezultatów. I tak, mimo że będę wchłaniała, nie wiem, 4-5 kubków herbaty, mimo że będę, Boże, przecież nic nie jadłam przez cały dzień, dlaczego ja nie schudłam? Słuchajcie, bo właśnie kwestia jest taka, plan, który jest stworzony dla Was, jest to plan dopasowany do Waszych potrzeb. Trener ustalił ten plan właśnie w ten sposób, żeby Wasz organizm otrzymywał składniki odżywcze, ale nie nadwyżkę kalorii, bo każda z nas wie, że nieważne co robimy, musimy być w delikatnym deficycie kalorycznym, nie masywnym, nie ogromnym deficycie kalorycznym, to spowoduje zatrzymanie metabolizmu i w ogóle zatrzymanie rezultatów, w delikatnym deficycie kalorycznym. I to właśnie, co nas różni od wszystkich innych programów, to jest właśnie to, że my ucinamy delikatnie kalorie, ale nie ucinamy składników odżywczych. I te jedzenie posiłków 4-6 razy dziennie, używanie odpowiednich produktów powoduje to, że nasze ciało jest odpowiednio odżywione, jest nastawione na spalanie lub kształtowanie sylwetki lub plan, jaki jesteście i do osiągania celu, jaki Wy sobie ustaliliście z trenerem. Okay? Ale ta nadwyżka kaloryczna nie istnieje. W innych planach, w innych programach jest tak, że mamy ucinanie składników odżywczych i ucinanie kalorii, ucinanie składników odżywczych, co powoduje, że tak, jest pewien spadek wagi, jednakże zaczynamy się źle czuć, zaczynamy mieć zachcianki, zaczynamy mieć braki energii. Słuchajcie, Myślmy o swoim ciele jak świątyni. <laughs> Jak świątyni. Myślcie o swoim ciele jak o świątyni, myślcie o swoim ciele jak o aucie. Ja jestem samochodziara, więc ja myślę o swoim ciele jak o aucie. Jak masz dobre auto, chcesz, żeby dobrze jeździło, musisz wlać mu, nie wiem, dobry olej, dobrą benzynę, czy tam diesel, obojętnie na czym jeździcie. <laughs> Czy na elektryce, to też elektryka musi być. Tak samo z naszym organizmem. Wasz organizm nie będzie funkcjonował odpowiednio, nie będzie się odpowiednio regenerował, będą brzydkie paznokcie, będzie brzydka skóra, będą brzydkie włosy, będzie nadwaga, ta sylwetka i to samopoczucie nie będzie takie, jak wy sobie tego byście życzyły, dlatego że nasz organizm potrzebuje być dobrze odżywiony. I jak do samochodu wlejemy dobre paliwo, będzie jeździł, tak samo do naszego organizmu również musimy nasze paliwo dobrze, nasz organizm dobrze odżywić, żebyśmy mieli odpowiednie paliwo. Słuchajcie, ja tutaj mam jakieś dziwne powiadomienia. Dajcie mi znać, co myślicie na ten temat, czy się zgadzacie, czy zdarzały się u Was spadki energii, czy było tak, że w jakimś momencie Wasz plan się zatrzymał i nie mogłyście ruszyć dalej, nie musicie dać kroku do przodu. Bo jestem bardzo ciekawa. Ja wiem z pracy z klientami i z rozmów z dziewczynami, z trenerami tutaj na Klepsydrze i w zespole wiem, że tak to właśnie wygląda, że często wrzucamy się na diet mode i albo pomijamy posiłki, nie dojadamy białka, nie dojadamy składników odżywczych, później się okazuje, że po 2 tygodniach nie działa, jestem zmęczona, źle się czuję i wszystko, wszystko. Gosia, pięknie tutaj napisałaś, tak, nie wolno modyfikować samemu planu, właśnie, nie ma. <laughs> Słuchajcie, macie plan numer 1 na świecie, współpracujemy z firmą numer 1 na świecie, mamy najlepszy plan, plan, który używają sportowcy, topowi sportowcy na świecie. I taka kwestia po prostu zaufania. Trener, który z Wami jest, trener wie, co robi, bo sam to robił sobie i innym różnym klientom swoim. Więc trener wie, co robi. Posłuchajcie się trenera, zobaczycie, jakie rezultaty będą. Gosia tutaj świetnie napisałaś. Nie można modyfikować <laughs> planu samemu. Wszystkie problemy należy konsultować z trenerem. A dla jak najlepszego dopasowania programu na przykład. Dokładnie, nie wrzucamy się diet mode, nie jesteśmy mądrzejsze. Słuchajcie, bo ja wiem, o czym mówię, nie jesteśmy mądrzejsze, bo ja na przykład powiem, nie wiem, trenerowi, pamiętam jak personalnemu <laughs> mówiłam, że coś tam, coś tam, a on mówi, no to po jaką cholerę byś do mnie przychodzisz, jak ty wiesz lepiej, tak? Dokładnie. Więc <laughs> jak mamy tego trenera, korzystajmy z niego, skorzystajmy z ogromnej wiedzy dziewczyn, które tutaj są, bo one naprawdę wiedzą, co robią i nie ucinajmy same planu. Aha, i jeszcze jedna rzecz, którą miałam powiedzieć. To nie jedzenie po 18. Często słyszę i słyszałam ostatnio przez 2 tygodnie trzy rozmowy, rozmawiałam na 3 razy z 3 klientami na ten temat i nie jedzenie po 18, no urwę głowę i uduszę. Tak, nie jemy po 18, jak mamy zamiar opierniczyć pizzę albo kebaba, bo gwarantuję Wam, że się dobrze nie wyśpicie, jak zjemy pizzę albo kebaba po 18, słuchajcie, moje drogie kochane.
Jednakże pomyślcie sobie tak. My nie jesteśmy tutaj na programie Intermittent Fasting, czy cokolwiek tam teraz jest modne. Ostatnio dieta Beyoncé, na której też zrobię na temat, który zrobię live'a. No przecież jasna cholera, ja mogę Beyoncé słuchać, a nie słuchać muzyki, a nie słuchać jej na temat odżywiania i dopasowania makro i mikroelementów. No ludzie, kochanego pana. Nie wiem, czy słyszeliście o Beyoncé z Coachella Diet. Pogooglujcie sobie, zobaczycie, o co chodzi. <laughs> W każdym razie, to jest właśnie problem w współczesnym świecie. To jest właśnie problem. Nie słuchamy specjalistów i ludzi, którzy naprawdę się znają na tym, co robią. Ale to nie jedzenie po 18. Słuchajcie, pomyślcie sobie tak, ja na przykład wstaję o godzinie 7, 8, zależy jak, i idę do łóżka mniej więcej 11, 12 wieczorem. Okay, idę spać. Przez ten czas ja muszę swój organizm odżywić i gwarantuję Wam, że jak ja bym nie zjadła, jakbym wypiła na przykład koktajl albo zjadła ostatni posiłek o 18, a idę spać do 11, to jest tak, 7, 8, 9, 10, 11, to jest 5 godzin. Dodatkowe 7 czy tam 6 godzin snu, tak, to jest tam 11 godzin czy 10, czy obojętnie ile tam sobie śpicie. Jesteśmy na czo? No przecież ja w nocy, jakbym zjadła ostatni posiłek o 18, to o godzinie 11 byłam w stanie gryźć, o godzinie 12 byłabym w stanie, nie wiem, chodzić po ścianach, a później musiałabym coś zjeść. Słuchajcie, to jest za długo, dlatego mamy właśnie na przykład koktajl albo pomysły na lekkie, lekkie kolacje, lekkie posiłki po południu. Rozplanujmy sobie te nasze przekąski, te nasze posiłki z trenerem razem. Cześć Wioloś, hej, super. Już Gosia, ja zaraz wrócę do Twojego komentarza, tylko stracę już. Cześć Wiola, fajnie gdzieś piękne włoski, wyglądasz cudownie. Dopasujmy sobie te nasze posiłki, te nasze przekąski, żeby to było wszystko rozmieszczone w czasie. A jeśli jest potrzeba zjeść, jeśli wypada nam, że nasz posiłek ostatni jest o 18, w zależności od tego, co doradzi nam trener, można zjeść. Jeśli trzymaliśmy się planu, zjedliśmy odpowiednią ilość białka, węglowodanów i tłuszczy, jeśli stosowaliśmy się w pełni do planu, to szósty posiłek, jeśli ktoś jest głodny, to są opcje na szósty posiłek. Ja jem 6 razy dziennie. Ja jem 6 razy dziennie, dziewczyny. Ja nie byłabym w stanie iść spać, jedząc ostatni posiłek o godzinie 18. Można sobie zamienić kolejność posiłków, ale też mówię o tym, mamy koktajl, świetny posiłek, który jest bardzo delikatny dla brzucha. Pijąc taki koktajl jako ostatni posiłek, na przykład o 21, 2 godziny przed pójściem spać, nie dość, że dostarczamy sobie białko, składniki odżywcze, wszystkie witaminy i minerały, to jeszcze nie jesteśmy głodne na noc. To białeczko pięknie w nocy działa na regenerację organizmu, te wszystkie witaminy i węglowodany i tłuszcze, które przyjęliśmy. Regeneracja jest całkowicie inna. Można sobie zrobić koktajl, można sobie zrobić różne przekąski, które mamy na planie, ponieważ jest ich mnóstwo, więc szczególnie dla osób, które są na przykład wyższe, gdzie to zapotrzebowanie kaloryczne jest większe, możemy dodać ten szósty posiłek i nie bójmy się jeść, dziewczyny, bo jedzenie, brzuch robi się w kuchni, figurę robi się w kuchni, sylwetkę rzeźbi się i w kuchni, i na siłowni. Nie bójmy się jeść, nie bójmy się jeść produktów z planu, a przede wszystkim nie bójmy się pytać trenera i zadawać pytań tutaj również na klepsydrze, słuchajcie, bo po to jesteśmy, żeby sobie pomagać i żeby ten trener nam pomógł, bo jak nam jest głód, to jak mamy ten głód, no to ten głód naprawdę nie będzie dobrze wpływał, bo nie mamy wystarczająco składników odżywczych, więc w nocy nie regenerujemy się, tak? Napijmy się wody, jeśli ten głód nie przychodzi po jednej, dwóch szklankach wody, zjedzmy kolejną przekąskę. Gosia tutaj, ja wiem, jeśli mój koktajl ma zbyt mało białka, to później trudniej opanować zachcianki, więc jeśli białko jest pilnowane, oczywiście, oczywiście, nie powinno być problemu z głodem. Gosia, ja w pełni to rozumiem, jednakże ja na przykład jako osoba no, nie za bardzo aktywna fizycznie, ale ćwicząca, wiem, że ja w dniu treningowym jestem głodna. Jestem głodna. Ale ja używam tylko i wyłącznie przekąski z planu, albo sobie jem przekąskę w międzyczasie, a koktajlem piję koło godziny 9. Ale tak, Gosia, masz rację. Jeśli się trzymamy planu, jest głód, ja mówię tutaj o osobach, które na przykład mają, nie wiem, 1,70 m, 1,80 m, fajna, zdrowa kobieta na przykład, albo na przykład ktoś, kto ćwiczy siłowo, albo ma bardzo fizyczną pracę, to też o tym mówię. Tak, super. Nie jedzenie po 18, tak. To typowa głodówka dla organizmu. Spalamy własne mięśnie, dokładnie, spowalniamy metabolizm, nie spalamy tkanki tłuszczowej, tak. Nie regenerujemy układu odpornościowego, no chyba że ktoś idzie spać o 20. No dokładnie, jak ktoś idzie spać o 20, to nie ma problemu, może być ostatni posiłek po 18. O, Gosia wskoczy na live i powie na temat kawy. Wow, mówię, <laughs> kawa w Starbucksie i kawa w Koście. Gosia opowie naszą historię. W każdym bądź razie dostosujmy plan z współpracą ze swoim doradcą, swoim trenerem wellness, swoim coachem. Jeśli czujemy głód, musimy zbadać dokładnie, wracamy do samego początku. Wszystkie zdjęcia, gwarantuję Wam, że jeśli przez 5 dni <clears throat> przepraszam, zwrócimy z powrotem uwagę na to, co jemy, wyślemy wszystkie zdjęcia do naszego trenera, będziemy komunikację prowadzić z naszym trenerem, to nasz trener na pewno wyłapie, gdzie jest problem, słuchajcie, na 100%. Na 100% wyłapie, gdzie jest problem, więc od tego jest Wasz trener, żeby Wam doradzić. Absolutnie, słuchajcie, klucz do sukcesu, jeśli chodzi o nasze plany i programy, współpraca z trenerem, który jest w pakiecie. Jak fancy jest to, ja zawsze, wiecie co, ja zawsze sobie tak myślę, jak fajnie jest mieć prywatnego trenera do żywienia, bo trener w ćwiczeniach to jedno, ale trener w żywieniu, bo wszyscy wiemy, że brzuch, figurę i piękne sylwetki, piękne pośladki robi się w kuchni, trochę na siłowni też, ale w kuchni też. W kuchni też.
Więc moje drogie panie, to było na tyle. Siorbie Wam, siorbie Wam. Ja dzisiaj piję herbatkę brzoskwiniową, już trzecią, tak? Trzecią. Tak, że ja będę uciekać. Mam nadzieję, że wyjaśniłam Wam, dziewczyny, parę rzeczy. Piszcie, jeśli macie tutaj, jeśli z czymś się zgadzacie albo nie zgadzacie, dajcie mi znać o swoich doświadczeniach, jakie macie, czy czujecie głód, czy czułyście głód, czy Wam pomógł trener, jeśli tak, to jak, jeśli nie, to ja, dlaczego nie, <laughs> okej. Ale przede wszystkim zwróćmy uwagę, cześć Aga, cześć. Zwróćmy uwagę na to, jak trzymamy się planu, ilość białka, ilość posiłków, nasza aktywność fizyczna w ciągu dnia, kiedy ostatnio jemy, ile pijemy wody, to wszystko działa na to, żeby nasz plan działał, ponieważ nie ma siły, żeby nie działało. Słuchajcie, ten plan działa na 1 250 000%, jeśli my działamy na 1 200 000%. <laughs> Ok? Nie ma siły, żeby nie działało. Jeśli my działamy, plan działa, współpracujemy z trenerem, stosujemy się do planu, używamy produktów, jesteśmy w ciągłym kontakcie, na pewno będzie działać. Także nie głodzimy się, moje drogie panie, stosujemy się do planu. Jeśli jest głód, stosujemy triki z wodą, jeśli trik z wodą nie pomaga, używamy jakiejś przekąski. Jeśli mamy spadki energii, jeśli jesteśmy głodne, mamy złe samopoczucie, wracamy do początku, kontaktujemy się z trenerem, ponieważ to wszystko ma wpływ na nasz sukces. A jedyna rzecz, którą my chcemy, Agnieszka, ale mam serducho, widzicie, <laughs> serducho to taki super, dzięki. Jedyną rzeczą, słuchajcie, której trenera celem jest to, żeby wasz sukces był taki, jak sobie wymyśliłyście i taki, jak sobie wymarzyłyście. Więc trener jest po to, żeby wam pomóc. Słuchajcie się, pytajcie trenera, a na pewno będziecie miały rezultaty takie, które sobie życzycie. Dzisiaj, nie dzisiaj, tylko w tym tygodniu, przepraszam, będzie kolejny live na temat cen zdrowszego stylu życia, na temat kosztów zdrowszego stylu życia, na temat cen niektórych suplementów i produktów, porównanie cen z różnymi innymi rzeczami, które kupujemy i na które wydajemy pieniążki na co dzień. I jestem bardzo ciekawa, jak szeroko otworzą się nam oczy wszystkim, bo nie tylko Wam, ale też mi, bo ja też ostatnio troszeczkę na ten temat grzebałam, także bardzo ciekawy live, który będzie już niedługo w tym tygodniu, postaram się to zrobić. Gosia, jeśli będziesz miała chwilkę i będziesz mogła wcisnąć, bo wiesz, że możesz <laughs> nie mieć jak, ale jeśli będziesz miała chwilkę, to zrób nam live'a na temat tych wszystkich cudownych kaw, które teraz są do kupienia w Koście, Starbucksie i w ogóle, i na temat wszystkich przekąsek przedświątecznych i wszystkich takich treatsów przedświątecznych, które obecnie będą nas atakowały z każdej strony, bo jest ten cudowny okres przedświąteczny. A, muszę wam powiedzieć, wiecie co ja wczoraj? Ja już wczoraj pojechałam na przedświąteczne zakupy i kupiłam sobie parę rzeczy do dekoracji, bo ten, kto mieszka w Irlandii Północnej lub w Irlandii Południowej lub w UK, Nie wiem, jak jest u Was w innym kraju, dajcie mi znać, jak jest w Waszym kraju. Ja wiem jedno, jak nie zrobisz zakupów do końca listopada, to w połowie grudnia już nie ma nic. Ok? Znowu wracają walizki <laughs> na sklepy. Poważnie, więc ja już zrobiłam parę zakupów, parę rzeczy z dekoracji. Jestem niesamowicie zadowolona. Ja w tym roku będę crazy. Ja dzisiaj po prostu zrobię swój dom w tym roku jak Griswoldy. Nie wiem, czy ktoś oglądał rodzinę Griswoldów. Także w tym roku u mnie będzie wesoło. Słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie. Dajcie mi znać na replay, jeśli oglądaliście na replay. Ja się z Wami będę widzieć w tym tygodniu. Życzę Wam wspaniałego tygodnia. Zawijajcie się ciepło, bo jest chłodno na dworzu. Jednakże powiem Wam tak, jak jest serducho ciepłe, to nic nam nie zaszkodzi. <laughs> Buziaki, trzymajcie się. Dziękuję, że się do mnie przyłączyłyście. Pa.